Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na zatrzymanie nad Słowem na 9 dzień września. Kościół proponuje nam fragment Ewangelii Łukasza, rozdział 6, wersety od 6 do 11. W szabat Jezus wszedł do synagogi i nauczał, a był tam człowiek, który miał uschłą prawą rękę. Uczeni zaś w piśmie i faryzeusze śledzili go, czy w szabat uzdrawia, żeby znaleźć powód do oskarżenia go. On wszakże znał ich myśli i rzekł do człowieka, który miał uschłą rękę: podnieś się i stań na środku. Podniósł się i stanął. Wtedy Jezus rzekł do nich: pytam was, czy wolno w szabat czynić coś dobrego, czy coś złego? Życie ocalić, czy zniszczyć? I spojrzawszy dokoła po wszystkich, rzekł do niego: wyciągnij rękę. Uczynił to i jego ręka stała się znów zdrowa. Oni zaś wpadli w szał i naradzali się między sobą, jak mają postąpić wobec Jezusa. Moi drodzy, fragment, który ukazuje nam kolejne starcie między uczonymi w piśmie, faryzeuszami oraz Jezusem. Ci pierwsi starają się pochwycić Jezusa na jakimś ich mniemaniu przestępstwie, aby móc go oskarżyć. I powodem właśnie ich zdenerwowania i oskarżeń w tym przypadku stało się uzdrowienie w szabat. Zastanawiające jest to, jak ślepy i głuchy może być człowiek, który ma zamknięte serce. Przecież gdyby choć trochę otworzyli swoje serce i ci uczeni w piśmie i faryzeusze na to, co dzieje się wokół nich, rozpoznaliby, że to, co czyni Jezus, jest niczym innym jak dziełem Bożym. I tak naprawdę potrafiliby rozpoznać w nim obiecanego Mesjasza. Natomiast poprzez zatwardziałość swoich serc nie byli w stanie przyjąć tego jako znak Bożej obecności wśród nich. Dziś, moi drodzy, wielu ludzi ma zatwardziałe serca, wielu jest ślepych i wielu jest głuchych. Diabeł próbuje różnymi sposobami zagłuszać w nas głos Pana Boga, próbuje zaciemniać nasze oczy różnymi rzeczywistościami, które w jakiś sposób mogłyby nas omamić, mogłyby spowodować właśnie to, że będziemy skupiali nasze spojrzenia bardziej na tym, co światowe, przyziemne, niż na tym, co boskie. I nierzadko niestety udaje się to diabłu.
Wystarczy popatrzeć na wielu ludzi, nawet tych, którzy publicznie występują, jak bardzo próbują walczyć z człowiekiem, jak bardzo próbują walczyć z Panem Bogiem, jak bardzo próbują za wszelką cenę proponować ludziom to, co jest złe i grzeszne. Straszne to jest z jednej strony, kiedy się na to wszystko patrzy, ale z drugiej strony, moi drodzy, bądźmy wdzięczni Panu Bogu za to, że On daje nam wrażliwe serca, że pozwala nam dostrzegać i pozwala nam słyszeć w otaczającym świecie to, co jest pochodzące od Niego. Bądźmy Mu wdzięczni za ten dar i prośmy o to, byśmy ustrzegli się ślepoty i głuchoty, która miała miejsce w przypadku faryzeuszów i uczonych w Piśmie. Niech Bóg chroni w nas to, co jest rzeczywiście pochodzące od Niego i strzeże nas przed tym, co od Niego nie pochodzi. Panie Jezu, dziękuję Ci za ten dzisiejszy fragment Ewangelii, w którym ukazujesz, jak wspaniały i dobry jesteś Ty. Wiele dobrych rzeczy dzieje się także wokół nas. Spraw, Panie, byśmy potrafili to dostrzegać, byśmy potrafili widzieć Twoją obecność i Twoje działanie w dzisiejszym świecie. Nie chcemy, Panie, słuchać wielkich tego świata. Nie chcemy iść za tym, co proponuje nam ten dzisiejszy świat. Chcemy wiernie iść za Tobą. Chcemy być Tobie posłuszni. Chcemy Ciebie dostrzegać, Panie, zawsze. Nie pozwól nam, Panie, abyśmy zamknęli nasze serca i abyśmy zatwardzili je na Twoje słowo i na Twoją obecność, którą tak często nam objawiasz. Niech tak się stanie. Amen. Bóg zapłać, moi drodzy, za to wspólne zatrzymanie nad Słowem. Pozdrawiam Was serdecznie i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.